Hejka, hejka, witam się z Wami bardzo serdecznie. Jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszam Was na film z dniem jedzenia. I dodatkowo Wam powiem, że jeżeli chodzi o post przerywany, nie ma czegoś takiego, że zaczynacie od stycznia. Zacznijcie sobie już teraz, bo dzięki tej metodzie będziecie mogły normalnie jeść przez święta bez wyrzutów sumienia, bez wzdęć, bez efektu przejedzenia. Wystarczy, że będziecie się stosować do kilku moich zasad, które znajdziecie w moim e-booku i będziecie mogły cieszyć się tymi świętami, a jednocześnie nie mieć wyrzutów sumienia, że będziecie miały co zrzucać w styczniu. Bo wiem, że tak jest. Może mówicie, że tak nie jest, ale tak właśnie wyglądają nasze święta, że nawpinkalamy się tego wszystkiego, a potem człowiek ma wyrzuty sumienia. I tutaj nie o to w tym wszystkim chodzi, bo wszystko jest dla ludzi, fajnie jest jeść, lubimy jeść, jemy nie po to, żeby żyć, tylko żyjemy po to, żeby jeść. Przynajmniej w moim przypadku. Jestem ciekawa, czy Ty też wychodzisz z takiego założenia, że jedzenie sprawia Ci niesamowitą przyjemność. I ja Cię dzisiaj zapraszam na dzień z mojego jadłospisu, który też macie w linku, bo macie opcję Daily Joy numer 1. W styczniu pojawi się druga część, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Ja jestem Marta, jestem na poście przerywanym od 1,5 roku i dobrze się mam. Dzisiaj jeszcze przy tym wszystkim sprawdzimy, czy wejdę w tą niesamowitą sukienkę, spódnicę, która jest spódnicą grozy, którą doskonale znacie z moich filmów z metamorfozą, z tej całej mojej przygody, którą tutaj robię na bieżąco i widzieliście na bieżąco moje zmagania i dopiero teraz widzicie, że to daje radę i że widać naprawdę efekt. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie na film.
Your diamond, the one that you confide in, give you time and a little more. And baby girl,
Uwielbiam brukselki i pakuję je w tym sezonie do wszystkiego, do czego mogę, także biorę. Jeszcze cena ok.
trust me. And shawty, won't you come my way? Got a lot of things that I'm wanting to say. Listen, baby girl.
Sprzedam Wam polecajkę. Te jabłka to są najlepsze jabłka, jakie jedliście. Pycha.
She hail from Jamaica, love at the maker, queen in the natural. Got gold and purple.
Pokażę Wam nasz pierwszy posiłek. Tutaj mamy marynowane ogórki w sosie sojowym z sambal oelek i sezamem. Do tego są ziemniaczki podpiekane na cebulce i skrzydełka z kurczaka. Ja to robiłam wcześniej, teraz tylko wkładam to do mikrofalówki, żeby mi się odgrzało. Także tutaj oczywiście dam Wam cały przepis, będzie się tutaj wyświetlał. Bardzo prosty do zrobienia i kaloryczność też tutaj już Wam zaraz dam. Na te skrzydełka macie przepis w naszej książce kucharskiej Coś Dobrego, bo z niej też korzystam normalnie z przepisów, które wdrażam w dietę i wszyscy je jemy i nie ma z tym problemu. Tutaj macie akurat z taką sałatką.
Te ogórki robi się tak, że ja mam taką specjalną obieraczkę, tniemy je na mniejsze kawałki i zalewamy sosem sojowym, mieszamy, dodajemy sezam i odstawiamy, żeby się zamarynowały. To jest bajecznie proste, no a ziemniaki gotujecie i podsmażacie na cebulce. Także tak to tutaj wygląda. Oczywiście przepis na same skrzydełka macie tutaj w naszej książce kucharskiej. No i co? Idziemy jeść. No już, no już, no już. Jest gorące. I jest gorące. Nawet bardzo. Słuchajcie, tu jest skrojony cały ogromny ogórek. W sumie to moglibyśmy to skroić. Mogłabym skroić nawet dwa. Idziemy jeść. Pycha. Ale dobra. Oh my god. Powiem Ci ciekawostkę. Żeby trawienie było na najwyższym poziomie, to należy przeżuwać pokarm minimum 30 razy w jamie ustnej i dopiero potem go przełknąć. Dlaczego? Raz, dlatego, żeby był dobrze zmielony, przez co łatwiej się trawi. Szybciej się trawią małe kawałki niż wiadomo takie wielkie kęsy. I dwa, dzięki temu, że dłużej gryziemy, wszystkie enzymy działające w ślinie są w stanie zadziałać na ten pokarm i już go wpuścić do żołądka, jakby zaczynając to trawienie. Czy jesteśmy w stanie pogryźć 30 razy? Koniecznie daj znać w komentarzu, jak będziesz jadła. I czy pogryziesz to tam 25 do 30 razy jeden kęs pokarmu. Właśnie o to w tym wszystkim chodziło, bo moja babcia zawsze mówiła, nie gadaj podczas jedzenia, gryź dobrze. Zawsze się tak mówiło, pamiętacie to. To są prawdy stare jak świat. Bo nałykasz się powietrza, tak przynajmniej u mnie się często mówiło. I że będzie wzdęty brzuch. A to właśnie nie o to chodzi, tylko o to, że zbyt duże kęsy jedzenia są ciężej trawione, wtedy czujemy się ociężali, a jak jemy spokojnie, powoli i gryziemy dobrze, to to trawienie jest lepsze, a my po samym posiłku czujemy się lepiej. No to taka ciekawostka. I no jeszcze w kwestii tego gryzienia dobrego i tak dalej, dlatego w dietach lekkostrawnych bardzo często są na przykład zupy kremy i takie papki, maziaje takie w szpitalu podają właśnie dlatego, żeby trawienie było łatwiejsze.
Żeby organizm mógł przerzucić się na taką rekonwalescencję, a nie przerzucać się na trawienie. Także te paciaje w szpitalu są po coś, tak na dobrą sprawę. Mimo wszystko. Co?
Co to, mamo?
To jest takie, to ciasto, co mama robiła wcześniej czekoladę.
Wow, jakie fajne. No.
Lepsze było w czekoladzie, co? A to może nie wrzucaj tamtej. Daj wytrę ci rączkę. Język też? Chcesz popić?
Jak mam dużo składników.
Mamy tu dużo składników, tak. Będziemy gotować. Z Mikołajem zabieramy się za kolację, taki późniejszy obiad.
Tak.
Mikołaj mi pomoże, mama tylko przełoży kurczaczka. Będziemy go wkładać tutaj. I ustawię jeszcze piekarnik, wiesz? Przełożę kuraka.
Ulaka.
Tak, ty będziesz sypał przyprawami.
Tak.
Bierzemy dwie piersi z kurczaka. Pokażę ci jak. Jak śnieg. Okej.
Jest.
Super. Teraz, to był czosnek. <laughs> Sypiemy na oko. My lubimy dobrze doprawione, prawda? Teraz kurkuma. U, popatrz, jaka ona żółta. Oj. Okej. Dobra, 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 dobra.
Wow.
Dobra, teraz papryka. Trzeba uważać, więc użyjemy łyżki. Tylko po prostu może się nam za dużo wysypać. Okej. U, trochę za dużo jej. Płaska łyżeczka papryki. O, może więcej trochę. Taka łyżeczka papryki słodkiej. Siup. I papryki wędzonej. Siup, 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 siup. Teraz posolimy. Okej. Damy trochę oleju.
Oleju jacę.
No ty. Okej.
Są nasze składniki.
Ty.
Mogę też?
Ej, świetnie nam poszło. Okej. Teraz jest super i robimy tak. Pomasować mięsko. Tak, z każdej strony możesz obrócić.
Hops, tak. Hops. Świetnie. Pokaż.
O,
I do tego będą naleśniki, kapusta, takie jakby trochę tortille, ale z naleśnikami. Zostaw to, zostaw to, to nie. To nie. Ty. Siup.
Nie to magnesy.
Proszę.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Robisz z mamą naleśniki czy nie? Taka czy taka?
Taka.
Też mi się tak wydaje.
Świąteczna.
Tak. Potrzebujemy mąkę.
Jaja! Mleko!
Zgadza się, proszę.
Bierzemy składniki. Będziemy robić te naleśniki.
Naleśniki?
Tak.
Uuu, to super.
I dżem. Tak.
Dobrze. Tak. Tak, wsypuj. Ostrożnie. Mama posoli. Czy ty chcesz posolić? Pewnie, że ty. Dobra, posolone już, posolone już, posolone już. O nie, będzie ci niedobrze. Chyba za dużo, co? Miko! Kutasku. Proszę. Proszę, napij się. Teraz czas na mleko, ale bez wygłupów. Dobra. Odsuniemy. Proszę. Odmierzamy szklankę mleka. Czy to jest szklanka mleka?
Nie.
Brakuje, nie?
Brakuje.
Potrzebujemy więcej mleka.
Tak. O.
Pomogę ci troszkę. Do tego dwa jaja. Ciach. Coś było nie tak z tym jajkiem. Wszystko jest do wyrzucenia. O nie, jajko stare. O fuj. Ale śmierdzi. Ale śmierdzi! Jeszcze raz, Mikołaj, od początku.
Tam to też.
Tak, wszystko od początku musimy zrobić.
Tak.
O Jezu. O nie! Mama rozbiła kibel.
Mówię.
Rozbiłam toaletę, tata mnie udusi, spadła mi miska. Miska cała, ale kibel się rozwalił. Dobrze, że mamy zapasową muszlę.
Co się stało?
Rozwaliłam muszlę.
Co?
No to co słyszysz?
Którą muszlę?
Wypadła mi miska.
A którą?
No jaką mamy muszlę?
Cały.
O nie. A, tu ją tąpłam. Tu widzisz?
Może to okleimy.
No, muszli się tak nie da skleić.
Mamy opasowe.
Jesteś uroczy, dziękuję.
To będzie moja.
Okej. Bo tego się nie spodziewałam. Dobra, zrobimy naleśniki, wrócimy do was. My God!
Okleimy.
Trochę jest mi smutno. O, dziękuję. Myślisz, że będzie dobrze?
Tak.
Running low on the borderline.
Okleimy.
Bierzemy tak. No.
And you tell me that you're doing fine.
Dobra? Jesteś super chłopczyk.
Morning color lights the hall.
Okej.
Pulls you right on through the door.
Mikołaj zrobił własne świąteczne dekoracje.
So hold on to all that feeds your soul.
Tę parkę.
Tak, widzę. A w drugim?
Pilot.
No okej. Nie wiem, co się dzieje. Nie włączyłam sobie kamery, skleiłam naleśniki i po prostu nic nie włączyłam, także pokażę Wam z ręki. Już gotowe. To nie mój dzień w ogóle. Ale bardzo chcę Wam dać ten odcinek. Zobaczcie, jak się staram. Dobra. Ja przygotowałam sobie już naleśniki, będę też robiła to na jutro, więc składanie pokażę Wam na lunchboxach. Natomiast co mamy w środku? Mamy sos, składa się z łyżki majonezu, 2 łyżek serka kanapkowego, 2 łyżek jogurtu naturalnego, czosnek, sól, pieprz i łyżeczka octu jabłkowego. I to wszystko posmarowałam naleśniki. Do środka wchodzi kapusta czerwona, sałata rzymska, pomidor, ogórek, ale możecie dać takie warzywa, jakie Wam smakują, albo takie, jakie macie po prostu w domu. No i teraz poszarpany kurczak, już go wcześniej wyjęłam, poszarpałam i wymieszałam z tym sosem, który jest w środku i będę go nakładała na naleśniki, po czym polewała jeszcze odrobiną sosu. Dodam do całości jeszcze czarnuszkę, no i będziemy jeść. I voilà, gotowe. Tak prezentuje się obiad na jutro, a tak obiad na dzisiaj. Także wszystko jest schowane, ale to jest przepyszne. Fajnie jest gotować na 2 dni, bo akurat ten naleśnik będzie dobry zarówno na ciepło, jak i na zimno.
Czas na spódnicę grozy. Doskonale pewnie pamiętacie, jeżeli mnie obserwujecie od dłuższego czasu, że mam w swojej szafie taką spódnicę, w którą chodziłam lata temu i powiedziałam, że jak do niej wejdę, to będę zadowolona. To już będę wiedziała, że osiągnęłam tą wagę, która była dla mnie okej, gdy się w nią mieściłam. Ona jest totalnie nierozciągliwa i totalnie nie wiem, co się z nią od Janie Pawliło. Leżała cały czas w szufladzie. Ja nie wiem, czy ona od jeansów się tak zafarbiła. Katastrofa. No ale zostawiam ją, bo to jest mój tester, no nie? Więc dzisiaj zakładam tą spódnicę i zobaczymy, co się wydarzy i czy się w nią zapnę. Także zaczynajmy. Troszeczkę się stresuję, nie powiem, że nie. No, i wystają z jakiś, bo być może jeszcze mi brakuje. Nie weszłam. Ona jest tak niewygodna, że ja nie wiem, po co ja ją kiedyś kupiłam. Mam w niej luz.
Ale już nie dużo ci zostało. Ja bym dobra to.
O, my God. Pamiętasz tą spódnicę, jak mnie w nią upychałeś?
No, pamiętam. O kurde!
Jeszcze mam luz.
Ale tyłeczek mimo tych lat.
Nie, strasznie.
No, sztos. Bez żadnego gorsetu, niczego.
Bez niczego, no.
No. Ty.
Ach, no to
Masz? Teraz możesz zrobić większy krok. Czad. Super. Uuu, ale jesteś szczuplutka.
Osiągnięty cel, osiągnięty!
No. A nie
Uuu, to kto zaczyna ze mną?
wiem, czy masz gdzieś ten urywek, jak próbowałaś ją wcisnąć wtedy. No to było dawno, dawno temu.
Jak siedziałam tutaj, siedziałam w tym miejscu na krześle, że ledwo, ledwo.
Tak. Tak.
Tak. <laughs> Koniec. Czy jak lalka Barbie? One też tak. Zawsze posadź lalkę Barbie, żeby ładnie siedziała z innymi lalkami Barbie, a lalka Barbie. <laughs>
<laughs>
Bo nie byłam w stanie się zgiąć i nie byłam w stanie w niej oddychać.
I zapiąć się chyba nie byłaś w stanie.
No to zapiąłeś mnie tak na, wiesz.
Teraz jestem w stanie tu wsadzić paluchy, nawet pięść. O. Ale w usta cię całować nie będę.
To działa.
No to kto zaczyna ze mną? Teraz albo od nowego roku. Mam nadzieję, że będzie Was bardzo dużo i że będziemy tutaj walczyć o idealną siebie, bo chyba jestem zajebistym przykładem, że można. Mega się cieszę, chociaż przeczuwałam, że się w nią bez problemu zmieszczę. Także jestem strasznie szczęśliwa. Daily Joy, post przerywany, zacznijcie ze mną i ciśniemy. Jej! Au! Kostka! O, jeszcze sobie coś narobię przed świętami. Czekajcie, kostka. O dobra, ja tak 30 lat to już wiecie.
Dobra, co robimy? Znaczy, co robisz, ja będę komentował.
Robimy ostatni posiłek i z racji, że mam to ciasto i już je zrobiłam i tak dalej, to zrobimy taką fantazję, taki deser, ale żeby nie było samo na słodko, to pójdziemy w skyry i jogurty.
I ponownie pistacja?
I ponownie pistacje, no tylko trochę mam tego za dużo, no trochę będę musiała wyrzucić.
Ja to zjem.
To? Czy to?
No, to jest dobre. Ja to lubię jeść. Tak fajnie chrupie.
Mikołajowi to nie smakowało dzisiaj.
Nie?
No wziął to i musiałam mu ścierać to z języka. Ty możesz wymieszać tutaj. To jest za słodkie, ale nie mam dwóch skyrów. Jogurt i skyr.
Cały?
Tak, jedno i drugie całe. Swoje sobie weź.
Dobre.
Dobre, te borówki, że kwaśne.
Bardzo dobre. No właśnie nie mogę przestać jeść.
Przepraszam. Co ty na to? No ty to zawsze się tutaj wciśniesz, co? Fajny mam dresik, co milusi, fajnie się tu... Ała! Wyciera.